Większość z nas czeka na wakacje cały rok. Mamy taką potrzebę, żeby odpocząć, odetchnąć, pobyć z bliskimi, ale jednak to jest czas, kiedy się zdarza, że jest więcej takich napięć, kłótni, nieporozumień. I czemu tak się dzieje w zasadzie? Ponieważ wakacje to jest czas, kiedy wychodzimy z takiej codziennej rutyny, z ram, w których funkcjonujemy. Spędzamy ze sobą więcej czasu, w związku z tym jest więcej sytuacji, w których mamy odmienne zdania, zaczynamy się ze sobą konfrontować i pojawia się więcej frustracji i niezadowolenia. I jednocześnie to jest czas, który może być impulsem do zmiany, zarówno w takim obszarze naszego funkcjonowania w ogóle w świecie, ale też funkcjonowania w relacjach, które tworzymy na co dzień, w takich bliskich relacjach. Jeżeli chcesz się temu przyjrzeć, zapraszamy do nas, do Centrum Psychoterapii Razem i Osobno. Możesz umówić się na konsultację z wybranym psychoterapeutą z naszego zespołu. I to jest takie spotkanie, podczas którego w bezpiecznej atmosferze wspierającej możesz poszerzyć swoją samoświadomość i rozpocząć pracę nad tym, co chcesz zmienić w swoim funkcjonowaniu w życiu i w swoich relacjach, żeby było bardziej satysfakcjonujące dla Ciebie. Zapraszamy również pary, które chcą lepiej siebie zrozumieć, wyjść z takiego błędnego koła nieporozumień, poprawić jakość komunikacji między sobą i budować taką relację, która będzie oparta na wzajemnym szacunku.